Witam wszystkich, z tej strony Orszi, a to jest kolejny odcinek serii Mad Max. W poprzedniej części straciliśmy auto, poruszamy się tym wrakiem właściwie. Szukamy benzyny i próbujemy nowy wóz stworzyć i teraz jedziemy na cmentarzysko samochodów. I co mam wysadzić? Czy mam pierdzielić się? Okej, nie. Dawaj kanister.
Lie low here.
Ja tu kurde zaraz zapukam. Teraz podpalimy i rzuć. Albo odstaw.
<laughs> Exaltations! She's cracked open.
I tyle z benzyny.
Must hurry. Wardens of this place murder on sight.
Cmentarzysko. Ale rzuca tymi autami.
The fiends that tend this catacomb don't like strangers.
No raczej.
No! Dangling man-killers everywhere! Tread careful!
Czyli mam w to nie wjeżdżać?
Ah! Watch out!
Wow. No, przekonali mnie, żeby nie wjeżdżać. Ale jak to tradycja, pewnie się wpierdziolę.
More traps ahead!
Jakaś dziwnie toporna ta jazda. Bardzo rzuca. Na skręty słabo chodzą. Muszę wczuć się. Dziwne, że opony nie zniszczy. Au.
Stop it! Go!
Ja pierdzielę. Wow, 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 wow.
Go! Close. Keep rolling!
Ja pierdzielę.
Ej, bo auto mamy uszkodzone. Umiesz naprawiać jak coś? Jak mechanik. Zbuduje nam wóz. No, i co teraz?
There! Our prize, right for the taking. Go, go quickly. Only way to get up there is through those cave tunnels.
Dobra.
There's a car in place down here. I'll lower the body onto it.
Yes, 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 yes. She'll be ready, as I will.
Oho. Jakiś smigol.
Something here.
Kurde, no Gollum tu jest, gościu. Świat z tym. Władcy Pierścieni się przetarło. Z uniwersum Mad Maxa.
Maybe I could zip down this.
I cyk.
Flashlight. In.
Co tu kurde jest? Coś chyba idzie. Nie.
Still works too.
Dobre baterie. Co taki czerwony? Wyskoczy coś? Myślałem, że jak Batmanie będzie. Napełni manierkę, tak, dawaj. Przyda się. Jak to się teraz piło? Czwór. Tak. A. Myślałem, że mogę tak w nieskończoność.
Yes, there you are, Saint. And you've got the whole world up there in your hands. You got a choice to make. Which one shall be your bride?
A, wybrać.
Choose. Get down here so we can escape with.
Ale czekaj, tylko złom zbiorę. No i dobra. Co my tu mamy? Ale to jest jedno koło tylko.
A jak użyję tego, to będę mógł się przyjrzeć? A. Też ciekawe. A wybiorę tego. Shovel face. Poproszę. Tak. Dawaj. O kurde. Trochę ich dużo. A on ma kosę. Kurde, znowu jak Batman jakiś nożownik zasrany. O! A nie. Mam cię, gnoj jeden. Dawaj nóż. Dawaj kosę. Przyda się. Jakiś inny klan, czy co? A tak nożem. O kurde, ale fajne. Podoba mi się. Au. No standard. Kurde mać. No i jeden. Ci kurde dam. Masz kurde. O, jak stąd wyjść? O cholera. Dawaj szybko. No trzymam. Dobra, zeskocz. Ja pierdzielę. Dobra, ładuj się.
Done. Go, go! Please, do not let us be set aflame.
Użyj prawy, żeby wycelować i strzelać ze strzelby w słabe punkty. Użyj myszki A plus D. Korpę zaznacz. Taranowanie bokiem w lewo, prawo. A, dobra. Ty już, Orszi, nic nie rób lepiej. Przecież wycelowałem.
Pursues us! Right up the guzzling tank!
Brawo. Brawo. Pany, brawo. I cyk. Mało? I cyk.
Crazies.
Cash, saint, just creatures of the underworld.
Skąd oni strzelają? Ja tu nic nie widzę. I je w oponę. Aha, takie coś. Dobra. Misja fabularna. Magnum Opus. Chumbucket nazywa go Magnum Opus. Nie przypomina samochodu, ale ma potencjał. Znaleźliśmy karoserię, ale potrzeba jeszcze dużo pracy, by auto było gotowe do boju. No to jedziemy.
Oh, praise be! We're alive and free of the graveyard.
Nam się też niedługo auto zniszczy, nie ciesz się.
Wait, something's loose. I can fix it now if you stop, or later at my sanctum. At your choice.
To teraz lepiej. Nie, nie, dobra, teraz napraw.
It needs repairs now.
Jeżeli będziesz ze mną jeździć to i naprawiać auto, to zapraszam. To się na pewno przyda. Aż? Ładuj się, jedziemy. A kolor da się wybrać? Takie mam pytanie. O, piesek. I co teraz? O.
I need more than just a body and some wheels.
Hey, man! <laughs> Oh, we need parts, scarce as they are. Help me gather all this scrap. Huh? Fashion a harpoon.
Harpun.
With the harpoon, say, we'll gain entry into many sealed places.
No.
May also prove to be useful in battle.
How so?
Why, we could use it to defeat enemies, rip off doors, even wheels.
Dobra. Zobaczymy.
So, we got all we need?
Chyba tak.
Just junk and parts.
Ah, yeah, but the jag tip, it's not here. See, it's not here at all. <laughs> Yeah, it's in my bunk. It's just there for safekeeping, see?
Gdzie? Gdzie on to schował? Fajne łóżko. Masz tu coś ciekawego?
If the hunchback delivers, this harpoon will be very useful.
Karbuz. Napełnić manierkę, zarąbiście. Zróbmy to. Dobra. No to co? Łyczka. Może nie łyczka. A mogę jeszcze raz? Czy to musi się napełnić? A nie. Chyba nieskończoność. Nieważne. Mam grot!
Got the jag tip.
O, dokładnie. No i co teraz? W tej warsztacie to zostanie skonstruowany i zmodyfikowany. Cel misji. Zainstalować podstawę harpunu. Zainstaluj. Psa. Taran. Taran mógłby się przydać. Daj mnie to. Jak najbardziej zamontować. To co to jest? Ozdoba na maskę. Pokazywali, jakby coś było. Nie, to nie. Co jest? Postacie. Czyli to taki spis chyba.
A, do zebrania takie rzeczy.
To stand a chance, oh, she'll need nitrous. I know how, but we'll need the parts.
We just get 'em. It'll be easy with a harpoon.
Yes, but first, Scrotus war boys are out there. And if we don't weaken their numbers, why, it'll mean the end of you, me, and the magnum opus.
All right, let's do it.
Znaczy co? No to jedziemy.
See those metal monsters?
Gdzie?
Scrotus war boys put 'em up to mark their turf. Bring 'em down for good.
Ramming could damage our front, but it should work.
A to! Dobra, jak to ten zniszczyć? Użyj taranowania.
Flat out, go!
Au. Gdzie to jest?
Better use the harpoon for this.
Ach. Jak ten harpun użyć? Harpun. Wyceluj. Co mam złapać? A tam, u góry. I cyk. Aha, dobra. A to jest taki poziom poszukiwania jakby. Kurde, zmarnowałem strzał do strzelby. Ale złom znalazłem. Czekaj pan.
Sit tight.
O, dobrze, naprawię jak mnie nie ma. Git. Dobra, jedziemy. Chyba lepiej tym harpunem będzie.
Another vulgar monument to the car defilers. Tear it down!
Czy to rzeźba, to ja nie wiem.
Brave the numinous! Ha! The land is clear of scarecrows. Scrotus camp lay before us, at our mercy.
To z tego złom jest.
No, we scout it out.
Na co?
Oh, yes, yes, <laughs> to see if they've nasty surprises in wait for the righteous.
Czym mnie zebrałeś? Dobra. Jedziemy dalej. To gdzie to ten zwiat?
Abym spadł. Do czego jeszcze będę mógł harpun użyć? Może złapać jakiegoś gościa? Go ściągnąć?
What's the purpose of these camps?
Oil! The crude, pumped from the very ground and sent in convoys to be refined and guzzlined in gas town.
O! Tu Ameryka gdzieś będzie zaraz. Ropa, nafta. Dobra. A tu jesteśmy, dobra. I co tam z tego obozu?
Let's see. War Crier.
Wrzasku, jednym zdaniem wrzasku to jest zgrzewanie obrońców obozu do boju, wprawianie ich w bitewny szał. Pod jego wpływem wrogowie z okolicy stają się groźniejsi. Zabij wrzaskuna, by przywrócić im normalny stan. Przybliż. O, to jakiś szaman, buffer.
Gates defended.
Brama chroniona.
Sniper out front.
O nie, tylko nie snajper.
That's all.
Snajper obozowy będący częścią obrony przedpola obozu wypatruje na pustkowiach ewentualnych zagrożeń. Może wykryć intruzów z daleka, jest śmiertelnie bezpieczny na małych i dużych odległościach. Jeśli pozwoli snajperowi przygotować się do walki, będzie częściej celniej strzelał, sorry. Świetnie, snajper, to co lubię. Przedpola obozu jest często strzeżone różnymi środkami. Kiedy zbliżysz się do obozu, jego obrona zostanie zaalarmowana. Jeżeli wskaźnik zaalarmowania zapełni się, obrona obozu przygotuje się do walki, przez co stanie się o wiele bardziej niebezpiecznie.
What'd you spy, Saint?
Camp is light defenses.
Słabo.
I'll deal with them before entering.
<laughs> Yes, <laughs> yes, nothing our sweet magnum opus cannot handle.
Jak? Kurde, jak on mnie wypatrzy pewnie. Znając moje szczęście. Chyba że wpierdzielę się w tą patrolkę jego. Albo harpun.
No, they've spotted us now and preparing for battle.
This gotta be quick.
Dawaj gnoja.
It's clear.
Git.
Now the gate. The tank is feeding the flamethrower.
We'll rip it off! Harpoon awaiting your command!
Dawaj. Ogień! Dosłownie. I co, wpierdzielamy się? Otwierać! Chamy. Dobry. Gdzie jesteś, gnoju? Nie mam amunicji na ciebie. Co to? Będę musiał się chyba bić. Kiedy zbliżysz się do wrzasku, zostanie on zaalarmowany. Jeżeli wskaźnik zaalarmowany stanie się na wszyscy wojownicy staną się gotowi do walki, przez co będą bardziej niebezpieczni. To jak mam go strącić w takim razie?
Gotta shut him up.
No dobra, dobra, ale jak? Ja bym chciał. Jakbym... Ja ammo nie mam. Dobra, trudno. Zrobimy to po staremu. Wow. Agresywniejsi faktycznie. Ej, wziąłem blok. Jeb.
Now stop making them.
No i co teraz? Amo by się przydał, to bym go odstrzelił. Niszcząc wyciągnik podstawy żurawia. Aha. I tyle z twojego dopingu.
The black on black is gone. They left nothing.
No nie bardzo. A zdjęcie moje jest? Z początku? Jest.
Will I ever come back?
Chyba nie.
Gotta get to that pump and destroy it.
Otwierać, kur... Dzień dobry.
Storm's rising.
Dawaj. Jaka burza?
O, jakieś kombo ze ścianą. Dawaj nóż. A, wziął z powrotem. Dawaj. I oddawaj nóż. Spływaj. Ale ja bym chciał kosę na stałe, a nie? A niby mam. O kurde. Jest ammo! Chcę wejść. Dawaj. Sprawdzimy jeszcze tutaj. Co to jest? Złom! I woda. Ale łyczka se zrobię jeszcze. Bo może jest na full. Dobra. Tankuj. Okej, ten odcinek zostawię tutaj. Jak wam się podoba, to zapraszam do następnego. Trzymajcie się, cześć!